Spośród wielu aplikacji, które mogą służyć do nawigacji, jedną z bardzo ciekawych jest Maps kropka me. Nawigacja stworzona przez rosyjskich programistów jest do pobrania, pobrania ze sklepu Play. Proszę bardzo, klikamy zainstaluj. Nawigacja się już pobiera. Plik nie jest duży, przy szybkim internecie, jak widzicie, natychmiastowo znajduje się na naszym urządzeniu. Już się instaluje. Już możemy go otworzyć. Akceptujemy. Zezwalamy na korzystanie z multimediów i lokalizacji. I już mamy naszą nawigację. Ja już mam zainstalowaną mapę Polski, ale jeżeli chcemy sobie zainstalować coś więcej, mamy do tego właśnie ten folder, tą ikonkę z możliwością dodawania map. Tu jest plus, pach, i mamy wybór całego świata. Możemy dodać jeszcze jakiś kraj. Coś, co jest proste i szybkie, na przykład Cypr. Pobierz mapę. Jak widzicie, mapa pobiera się błyskawicznie, już jest gotowa. Co mamy do dyspozycji w tej aplikacji? Przede wszystkim opcję wyszukiwania miejsc. Możemy sobie wpisać jakiś adres. Wyszukiwanie, jeżeli jesteśmy podłączeni do internetu, działa również głosowo. Warszawa, Aleje Jerozolimskie sto dwadzieścia pięć. Adres się już wyszukuje i możemy sobie kliknąć i pokazuje nam, gdzie to jest. Zwróćcie uwagę, jak dokładna jest ta nawigacja, mapa właściwie. Proszę bardzo, nawet budynki odwzorowane w trzy D. Mamy już tą wytyczoną lokalizację, do której chcemy się dostać. I teraz kwestia kliknięcia droga do. Akceptuj. I wytycza nam w tym momencie przejazd z lokalizacji, w której się właśnie znajdujemy. Możemy oczywiście zmienić to na tryb pieszy, bądź rowerowy, bądź komunikację miejską. Wystarczy kliknąć tutaj tą ikonkę na górze, na zielonym pasku. Pieszo pięć godzin, sześć minut, dwadzieścia trzy kilometry. Nie ma problemu. Jeszcze raz to wyszukam, żeby pokazać, jak ewentualnie to wygląda dalej. Czyli szukamy adres. Adres się wyszukał. Na liście wybieramy sobie to, co nas interesuje, konkretna lokalizacja, droga do.
Ostatnio wybierałem pieszą, więc jest piesza, ale możemy zmienić na samochodową. I tutaj wystarczy nacisnąć ikonkę Start i jedziemy. Jeżeli jednak nie chcemy pojechać albo chcemy przerwać, tu jest taki maluteńki trójkącik. Rozwija sobie menu, gdzie możemy nacisnąć Stop. Nawigacja jest dosyć dokładna. Zwróćcie uwagę, proszę bardzo, nawet takie ciekawe punkty w terenie jak Mogiła Żołnierzy Węgierskich, gdzieś ulokowana tutaj pod Warszawą, rezerwat Mosty Kaliskie. Bardzo dobra, jeżeli chodzi o szczegóły terenowe, odwzorowanie wszelkich śladów i drożynek. Jeździłem, naprawdę polecam. Jeżeli chcemy wgrać tutaj własną trasę albo ślad, który kiedyś ktoś nam przekazał i chcemy powtórzyć jego drogę, to nie ma takiego problemu. Wychodzimy z nawigacji, znajdujemy sobie program pocztowy. Jest. Trzeba sobie mailem przesłać trasę w postaci pliku K L M. Na przykład ja mam tutaj Podlasie. Proszę bardzo. I teraz kwestia tylko mm, wyszukania ich. Są w zakładkach, a my znajdziemy je sobie na mapie, gdzie jest Podlasie. Jak widać, jest to ślad, który zapisała nawigacja Garmin, więc każdy znacznik jest na tym odnotowany. Jeżeli budujemy ślad z mniejszą ilością znaczników, tych chorągiewek będzie mniej. Nawigacja nie pozwala na wytyczanie własnych tras rutowalnych. Ten ślad jest tylko kreską na mapie, po której trzeba się poruszać. Nie musi ona przebiegać po drogach, można ją sobie wyznaczyć dowolnie. Niemniej trzeba obserwować swoją pozycję i w tym momencie podążać za tym, co wskazuje. Nie będzie komunikatów głosowych. Komunikaty głosowe zarezerwowane są wyłącznie do wyznaczenia drogi właśnie z punktu A do punktu B. Co ciekawego jeszcze tu znajdziemy? Hmm. O dodawaniu map już wspomniałem, czyli tutaj można sobie spokojnie dodać następne mapy całego świata. Hmm. Jest sporo opcji do ustawienia. Proponuję zajrzeć, pooglądać, zastanowić się, co jest dla Was ważne.